Teraz jeszcze lepiej rozumiem, dlaczego muszę cię powstrzymać.
No to powodzenia. Gotowa na kolejną walkę o wyścig? Twilight?
Nie, miałaś rację. Nie zatrzymam cię. Ale ty również mnie nie powstrzymasz i możemy się tak siłować przez całą wieczność.
Jeśli w ten sposób przeszkodzę tobie i twoim kumpelkom w połączeniu waszych znaczków, to ja w to wchodzę.
To, co robisz, nie dotyczy tylko znaczków. Wszystko, co się dzieje w przeszłości, nawet najmniejsza zmiana, tak jak śnieżna kula może wywołać lawinę w przyszłości.
O, zaraz mi pewnie powiesz, że losy całej Equestrii wiszą na włosku.
Bo tak jest!
Ty to się naprawdę przeceniasz. Żadne przyjaciółki, nawet księżniczka Twilight, nie są tak ważne.
Nie wiem, ile znaczą inne przyjaźnie dla przyszłości, ale pokażę ci, jak wygląda świat bez naszej.
Gdzie jesteśmy?
To przyszłość, a raczej teraźniejszość.
Ale tu nic nie ma.
Niestety nie jestem zaskoczona. Za każdym razem jest gorzej niż poprzednio. Nie wiem, czemu ja i przyjaciółki jesteśmy ważne dla Equestrii, ale to fakt.
Kompletnie ci nie wierzę!
Daj spokój, Starlight, rozejrzyj się!
Zrozum. Wszystko w przeszłości wpływa na przyszłość, dosłownie każdy czyn, a to, co robisz, prowadzi do tego. Wiem, że cię nie zatrzymam, ale pomyślałam, że może zmienisz zdanie.
Zmienię zdanie? Przecież ty zupełnie nic o mnie nie wiesz. Byłam super szczęśliwa, zanim ty i twoje kumpelki zniszczyłyście mój świat!
Nie wiem, z jakiego powodu stworzyłaś wioskę bez znaczków i przykro mi, że musiałyśmy ci to odebrać.
Chcesz poznać moją historię? To ci pokażę!
Gdzie jesteśmy?
Ta wasza mapa jest połączona z każdym zakątkiem Equestrii, a ten zakątek to mój dom. Sunburst i ja wszystko robiliśmy razem. Właściwie to nie pamiętam, żebyśmy się rozdzielali, aż do tego dnia. I tak po prostu straciłam przyjaciela. Rodzice dostrzegli jego talent do magii i wysłali go do Canterlot. I więcej go nie widziałam.
O, dlaczego?
To wszystko przez jego znaczek! On go dostał, a ja nie! On poszedł dalej, a ja nie! Zostałam tu i już nigdy więcej nie miałam przyjaciół, bo za bardzo się bałam, że ich też stracę, jak dostaną swoje znaczki.
Ale to bez sensu. Posiadanie znaczka nie pozbawia cię przyjaciół.
Nie każdy ma tyle szczęścia, żeby dostać znaczek w tym samym czasie, co przyjaciele. Ty nie wiesz, jak to jest stracić przyjaciela z powodu znaczka. Ale jak zatrzymam Rainbow Dash, to się dowiesz! A kiedy zniszczę ten zwój z zaklęciem, nie będziesz w stanie zmienić rzeczywistości!